Witam serdecznie Państwa. Co tu jest? Rybitw sukiennych. Namnożyły się pod tą filcową podkładką. Tu mam taką rodzinę, proszę Państwa, pszczelą, gdzie ona mi nigdy do potęgi nie dochodziła. No i choć była miodna. I w ubiegłym roku postanowiłem zmienić tą matkę. Były problemy z przyjęciem mateczników. To się bardzo długo ściągło. No ale w końcu tą rodzinę uzyskałem. No i tu dałem zajrzystą matkę z ula 13. No i zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak ta rodzina wygląda. No i przypominam Państwu, że dzisiaj jest 6 marzec 2025 rok. Rodzina, tak jak z Wiszu, ślicznie wygląda. Choć nie obsiada za dużo ramek. Nawet przejawia chęć. Też za zatworów wchodziło powietrze zimne, choć ul ciepły, no bo ta ramka taka pokryta nalotem białym, ale to zdrowy nalot. O, no zobaczymy, co na następnej ramce. Gdzieś sobie nie mogę tego chwycić. No dołem jest tak, jakby chciały na niej już, jakby było troszkę kłębu. No i zostało 5 ramek na pszczół. Typowe gniazdo dla Kaukaza. No pokarmu ładnie zachowała.
Dno ula zarobione woszczyzną. To jest problem, to jest ból. Co z tym zrobić? Jak to wyskrobać? Teraz nie wyskrobię, bo tu jest za zimno. Wszystko twarde. No i tu ładna pszczoła jednokolorowa. Rasa, to jest rasa na pewno. Piękna rasa. Jednokolorowa pszczoła. Malarz z wąsikiem z takiej rasy to był dumny. Na pewno byłby dumny. No i tu jest czerw. Pszczoła przepiękna. Młoda pszczoła chodzi. Pszczoła przepiękna. Może już z tego ujęcia kamery wjedziemy w dno ula, żebyście Państwo mogli podziwiać, w jakim komforcie pszczoły zimują, nie w żadnych pleśniach, grzybach, w jakich komfortach pszczoły zimują u zacofanego pszczelarza. Także zacofany pszczelarz nie musi plastrów co roku wymieniać, bo nie ma w tych ulach grzybów, pleśni, przepracowanych pszczół w zimie, nadmiernego zużycia pokarmu. Nie muszę tych rodzin pszczelich witaminizować. No dość pięknie to wygląda, drodzy Państwo, ta rodzina. No i drodzy Państwo, tu jest taki przypadek jak w jednym ulu, tylko większy. Przypatrzcie się, drodzy Państwo. Przypatrzcie się, drogi Państwo, i słuchajcie, co gadam. Czy to widać, czy nie widać? Chyba widać.
Tu w samym rogu, może z tego ujęcia, tu w samym rogu jest woda. No ale z czego ona wynika? No po prostu tam gdzieś musiały tą słomę mrówki zjeść, wytoczyć. Jak to jest, są ule słomą ocieplanym, a tam słomianymi. Tam się dostaje woda. No i gdy do ciepłego ula dostaje się woda, to się robi. Na szczęście to jest w małym zakresie zrobione. Nie, że pszczółki tam, proszę Państwa, chodziły sikać, tylko tak działa fizyka. Ja tych, proszę Państwa, wszystkich reguł przestrzegam i mam takie rezultaty, a nie inne. No i tu tą rodzinę pszczelą też. O kurda, niepotrzebnie poszło to na pszczoły. Tu tą rodzinkę pszczelą. O, tu z boku im wysypę cukru pudru. Jeśli jest jakaś waroza, niech ją poczęstują tym cukrem pudrem. To jest ważne, żeby nie sypać tego po pszczołach. One sobie będą robić, niuchać w tym, roznosić po plastrach. To jest proces bardzo powolny, ale skuteczny. Bardzo skuteczny. No i ta rodzina zalicza się do ładnych rodzin w mojej pasiece, do bardzo ładnych. No i teraz to wszystko na tego gwoździa. Chyba kroksioka. 7,2 mm. Wąska uliczka. Poprawia termikę ula. Gniazda. Termika gniazda poprawiona. To jest wcześniejsza inkubacja czerwiu. Też przyczynia się, że waroza wyjdzie niezapłodniona. I potem tylko może sobie wejść pod zasklep i znieść jajko niezapłodnione.
A jak jest skojarzenie, to w kazirodztwie. No i taka waroza traci na jakiejś tam wytrzymałości. No ale wszystko specjalista od tych spraw genetyki wytłumaczył, pan Roman. No i teraz zatwór zatkam.